Przyjrzyjmy się pokrótce obydwu modelom. W pierwszej kolejności nowej odsłonie Toyoty C-HR. Jest to druga generacja modelu japońskiego producenta, który zadebiutował w Polsce w 2023 roku. Pierwsza generacja okazała się hitem sprzedaży i wydaje się, że nowa odsłona podąża tym samym śladem, gdyż w ciągu 2004 roku sprzedało się nad Wisłą prawie 10 tysięcy egzemplarzy nowej C-HR. Nowa generacja zachowała swój charakterystyczny styl, mianowicie w dalszym ciągu jest crossoverem w stylu coupe. Jednak design jest teraz bardziej dynamiczny, samochód posiada bardziej sportowe linie, co nadaje całości młodzieżowego charakteru. Druga generacja, podobnie jak pierwsza, bazuje na platformie TNGA, z tą różnicą, że obecnie dostępne są tylko silniki hybrydowe. Auto posiada teraz wielowahaczowe zawieszenie i nisko położony środek ciężkości, co skutkuje poprawionymi właściwościami jezdnymi. C-HR zyskała także nowszą hybrydę piątej generacji, o czym więcej opowiem w dalszej części materiału. We wnętrzu C-HR również zaszły istotne zmiany. W projekcie wnętrza zastosowano wiele nowych rozwiązań stylistycznych. Kokpit został zaprojektowany zupełnie od podstaw, a jego centralnym elementem są nowe cyfrowe zegary na kolorowym wyświetlaczu o przekątnej 12,3 cala. Do wykończenia wnętrza wykorzystano wysokiej jakości materiały, takie jak zamsz, ekologiczna skóra i miękkie plastiki. Zadbano również o ergonomię. Teraz kierowca ma wszystkie najważniejsze funkcje na wyciągnięcie ręki, które obsługuje się za pośrednictwem dużych fizycznych przycisków. Co jest dużym plusem, gdyż takie rozwiązanie nie absorbuje uwagi kierowcy podczas korzystania. Auto zostało bogato wyposażone, ale o tym opowiem w dalszej części. Natomiast MG ZS to już trzecia generacja cieszącego się dużą popularnością modelu. Pierwsza i druga generacja ZS-a nie zdążyły odnieść u nas sukcesu, gdyż marka MG jest na polski rynku dopiero od niedawna, bo od ponad roku. W dalszym ciągu można zamówić drugą generację, jednak teraz pod nazwą ZS Classic. W stylistyce w stosunku do poprzednika nie nastąpiła rewolucja, auto ma teraz lepsze proporcje, przeprojektowano przednie reflektory oraz osłonę chłodnicy. We wnętrzu znajduje się spora liczba schowków, natomiast dobre wrażenie robi jakość materiałów wykończeniowych, zwłaszcza kierownicy, której kształt sprawia, że bardzo dobrze leży w dłoniach. Środkowy tunel jest szeroki i dość wysoki, ze stylowym drążkiem automatycznej skrzyni biegów. Niestety, ale panel klimatyzacji obsługiwany jest za pomocą ekranu dotykowego. Szkoda, bo jak pokazuje Toyota, klasyczne rozwiązanie jest w dalszym ciągu możliwe we współczesnej motoryzacji. Warto zaznaczyć, że dużym minusem jest brak regulacji kolumny kierowniczej w dwóch płaszczyznach. Możliwa jest tylko regulacja góra-dół. Tak samo przestarzałym rozwiązaniem jest możliwość używania Apple CarPlay i Android Auto tylko za pomocą kabla. Brak bezprzewodowej łączności dla użytkowników przyzwyczajonych do niej może być uciążliwy.
Jeśli chodzi o podstawowe wymiary, to przewagę zyskuje ZS. Samochód chińskiego producenta jest dłuższy o 68 mm oraz wyższy o 77 mm. Osoby o ponadprzeciętnym wzroście nie muszą się martwić o brak miejsca nad głową. Auto jest bardziej przestronne, szczególnie jeśli porównamy drugi rząd siedzeń. Natomiast Toyota ma nieznacznie, bo o 30 mm szerszy rozstaw osi. W kwestii masy własnej niewiele się od siebie różnią, oprócz hybrydowej wersji plug-in u Toyoty C-HR, gdzie większa bateria stanowi dodatkowe niemal 200 kg. Wersja pluginowa ma także zmniejszony bagażnik. Wynosi on wtedy tylko 310 litrów, gdzie ZS może się pochwalić 443 litrami. Toyota w wersji pluginowej ma także obniżony prześwit. Wtedy pomimo nadwozia typu crossover otrzymujemy prześwit standardowego hatchbacka. Toyotę C-HR można zamówić w aż czterech wariantach napędowych, są to hybrydy piątej generacji. Dostępna jest hybryda o pojemności 1,8 litra i mocy 140 koni mechanicznych oraz dwulitrowa o mocy 197 koni z napędem tylko na przednią oś lub 4x4, a także wspomniana wcześniej przeze mnie hybryda typu plug-in, również dwulitrowa, o mocy 223 koni mechanicznych. Wszystkie wersje silnikowe posiadają bezstopniową skrzynię automatyczną. Dla naszego porównania wybrałem wariant o mocy 197 koni, ponieważ MG posiada w swojej ofercie tylko jeden silnik o dokładnie takiej samej mocy z hybrydową trójbiegową automatyczną skrzynią biegów. Silnik benzynowy w Toyocie to jednostka czterocylindrowa o mocy 152 koni mechanicznych oraz momencie obrotowym wynoszącym 190 Nm. Jest ona mocniejsza o 50 koni mechanicznych niż w przypadku ZS-a. Ten natomiast posiada mocniejszy silnik elektryczny. Jednak z powodu stosunkowo małej pojemności baterii, bo niecałych 2 kWh, silnik elektryczny nie jest w stanie zbyt długo wspierać silnika benzynowego. Szczególnie odczuwalne jest to przy jeździe z wyższymi prędkościami. Wtedy energia zgromadzona w baterii szybko się wyczerpuje i cała odpowiedzialność za napędzanie auta spada na nieco ponad 100-konny silnik spalinowy. Taka konstrukcja zakłada, że samochód będzie głównie użytkowany w ruchu miejskim bądź podmiejskim. Rozwiązanie Toyoty jest bardziej uniwersalne i pozwala także na komfortowe przemieszczanie się na drogach szybkiego ruchu bez poczucia znaczącej utraty mocy. Przechodząc do osiągów, to obydwa modele mają zbliżone parametry. Przyspieszenie przekraczające 8 sekund do 100 km na godzinę zapewnia brak problemów z dynamicznym włączaniem się do ruchu lub z bezpiecznym wyprzedzaniem innych pojazdów. Najważniejsze w tym zestawieniu jest oczywiście spalanie, ponieważ jest to główny powód wyboru jako napędu silnika hybrydowego. Obecnie w Polsce jest to najpopularniejszy napęd wybierany przez klientów, wyprzedzając klasyczne silniki spalinowe.
Pomimo iż na papierze różnica między Toyotą a MG to raptem około 0,2 litra, to w rzeczywistości ZS potrafi niemiło zaskoczyć znacznie wyższym spalaniem niż deklarowane. Natomiast u Toyoty realne spalanie w cyklu mieszanym jest mniej więcej zgodne z deklaracjami producenta. Oczywiście dużo zależy od stylu jazdy kierowcy, a także warunków na drodze, jednak podczas jazdy testowej polecam szczególnie zwrócić uwagę na ten aspekt. Jeśli chodzi o wyposażenie, to bogatą ofertę ma Toyota. Klient ma do wyboru aż 6 wersji wyposażenia, u MG są 3 wersje. Dla porównania wybrałem wersje środkowe, gdyż wydają mi się one rozsądnym kompromisem pomiędzy ceną a dostępnymi najważniejszymi elementami wyposażenia, wpływającymi na komfort podczas codziennego użytkowania samochodu. W przypadku CHR jest to najniższa wersja, w której możemy zamówić omawianą dzisiaj dwulitrową hybrydę. Żeby nie zanudzać widzów wyliczaniem długiej listy wyposażenia, na podanej grafice przedstawiłem tylko istotne elementy, które moim zdaniem warto mieć na pokładzie. Całkowicie pominąłem wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa, gdyż w przytłaczającej większości jest ono obowiązkowe, które każdy samochód obecnie homologowany musi posiadać na pokładzie. Linki do stron producentów, na których znajdują się cenniki wraz z pełną listą wyposażenia, znajdziecie poniżej w opisie filmu. Wracając jednak do naszego porównania. O ile Toyota posiada wszystkie wybrane przeze mnie elementy wyposażenia, to ZS-owi brakuje podgrzewania kierownicy i przednich foteli, a także, co jest nieco dziwne, brak przednich czujników parkowania. Braki te można jednak wybaczyć, jeśli spojrzymy na cenę ZS-a. Niecałe 108 tysięcy złotych w porównaniu do prawie 167 tysięcy to nokaut dla Japończyka. Warto zastanowić się nad najwyższą wersją wyposażenia, w której powyższych braków nie spotkamy, a dodatkowo dostajemy na przykład kamerę 360 stopni. Wydamy na nią 116 700 zł, to i tak o 50 tysięcy złotych mniej niż za CHR. Do tego samochód posiada 7-letnią gwarancję. Nawet biorąc pod uwagę, że spalanie w Toyocie jest niższe, to późniejsza, tańsza eksploatacja nie zrekompensuje tak dużej różnicy w cenie. Dlatego jeśli kierujemy się przede wszystkim ceną, to ZS wygrywa bez wątpienia nasze zestawienie. Na koniec chciałbym zaznaczyć, że przeprowadzona przeze mnie analiza jest oparta głównie na twardych danych dostarczonych przez producenta. Każda osoba ma swoje indywidualne preferencje, dlatego polecam się skontaktować z lokalnym dealerem i będąc uzbrojony w wiedzę z tego materiału, samemu się przekonać podczas jazdy próbnej, czy samochód odpowiada naszym wymaganiom. Podsumowując, wybierając MG dostaniemy przestronniejszy samochód, dobrze wyposażony za rozsądne pieniądze. Toyota może za to pochwalić się lepszą jednostką napędową oraz bogatszym wyposażeniem w najwyższej wersji oraz możliwością kupienia napędu na obie osie. Jednak za taki luksus trzeba słono zapłacić.
Jeśli podobał Ci się przedstawiony przeze mnie materiał, to daj lajka, zasubskrybuj mój kanał i napisz mi w komentarzu, jakie porównanie chciałbyś zobaczyć w kolejnym materiale. Do zobaczenia następnym razem.